No dobra, dawać gram.
Siemaneczko, z tej strony DoxoTron. Gramy dzisiaj w bilarda. Gram z...
Siemaneczko, tutaj HiSzPaNVIP.
I rozpoczynamy partię.
Więc możemy zaczynać.
Tak jest. To jest pierwszy odcinek.
Będę miał połóweczki.
Mm. No.
Gra się znajduje aktualnie na Facebooku.
Wszystko jest za darmo.
Możesz zagrać ze znajomymi, z kim tam chcesz, nawet z ludźmi z innego państwa.
Tak. Tylko nie polecam z- grać z, z Rumunami.
Ja też.
O, i to jest nasz pierwszy odcinek, ale nie kończymy na, na tym, bo właśnie kolega przegrał, niestety. Ja jestem Damian, a oczywiście on jest Rafał, żebyście wiedzieli, kto z kim gra. Okej, zaczynamy od nowa. Szybko poszło.
Ale co zaczyna ty?
Tak. <laughs> No ładny headshot poszedł. Tak samo możecie, widzicie, tutaj możecie sobie klikać i odpowiadać na pytania. Dzięki. Macie tu różne, widzicie. Znaczy nie, no. Więc jest.
Aj, jak blisko.
Aj, pra prawie ją usło. I, i byś miał połóweczki.
Ha.
Eee, może ja będę miał, co? <laughs> Chociaż za łatwo. Chociaż nie. No.
O kurde, o jaki piękny strzał, no kurde. Tylko że białą też musisz trafić.
No właśnie. To są uroki bilarda, niestety.
Ej, no kurde, tak blisko było. Zawsze blisko, jednak daleko.
Mhm. I nikt z nas nie ma żadnych, tak?
No.
O, wbiłem znowu całą i połówkę. Mhm. Znowu ja? Coś tu nie gra mi, powiem ci, ale wiesz co, ja nie wiem.
<laughs> Ach, prawie.
Nic się, nic się tutaj na razie nie wyświetla nam.
W ogóle kto wbił, bo nie ma wyniku, ja nie mam w ogóle.
Właśnie ja też nie mam wyniku, nie mam w ogóle... Nie wiem, jak mam trafiać w ogóle nawet teraz.
No ja też, no kurde. No były wyniki i nie ma.
Dałeś teraz połówkę? O, teraz są, o.
O jest, no.
Proble- problemy techniczne.
To znaczy, że jest remis.
<laughs>
Remisik.
Tak jest. Po dwie mamy. Ładnie.
A, bo teraz ja.
Mhm.
Aj!
Aj, aj, aj. No było, było, było blisko. Ta partia nam raczej pójdzie dłużej niż teraz.
No, wcześniejsze były jakieś takie lepsze i szybsze.
No właśnie. A teraz coś nam nie...
Tak jakoś koncentracja zeszła. Albo zły dzień. <laughs>
Albo zły dzień, <laughs> dokładnie.
Mm. Połóweczki, połóweczki, o.
Pięknie, pięknie.
Dzięki.
Mm.
No i jej, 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 jej.
Oj, coś nie po twojej myśli poszło.
No.
Czyli ja mam całe, dobra. Mm. Co za bardzo tutaj... O, jeszcze tu mam, dobra. No. Tego nie przewidziałem. Przy tej grze bardzo musicie się skupić.
Tak, kupić, no.
Mm, właśnie.
No nie, no to twoja żółta mi przeszkadza, muszę ją jakoś rozbić. O.
A rozbij w cholerę.
<laughs>
<laughs> Nie ma się co przejmować. Yy, dobra. Tak więc polecamy wam tą grę, bardzo fajna jest.
No, mo możliwe, że no zakłady na hajs.
Byłoby bardzo fajnie wtedy.
Lepiej się gra, <laughs> taka motywacja ucza wygrać. <laughs>
Tak, dokładnie właśnie.
To już usłyszał hajs, no to już od razu już puścił bale. I wpadło.
No. Gorzej jak przegra. To szkoda trochę by było mu hajsu.
No właśnie. Ty coś masz chyba pecha do tych białych, tak myślę.
Właśnie, coś dzisiaj mam pecha. Co racja, to racja, no.
O, no co za hamidło. O.
No nie wyszło coś kompletnie. Do bani. Ja pewnie też nie trafię. Chociaż udało się.
Chociaż ach, trafił, tylko czarna została. I zostały trzy, więc tak już myślę, że przegram.
Tak więc będziemy kończyć pierwszy odcinek. Jak myślisz?
No raczej tak, ale co dopiero jak się ten meczek skończy. I profesjonalny strzał.
No.
Tu macie tabelę wyników, kto wygrał, ile strzałów i wszystko.
Tak jest.
Dla mnie porażka, dla ciebie wygrana.
Zwycięstwo. Sami widzicie tabelę. No.
No więc to chyba byłoby na tyle.
Tak, no to cóż, no to żegnamy się z wami. Łapki w górę, komentujcie i...
Do następnego filmu.
Tak jest.
Siemaneczko.
Siema.